Cześć, witam w kolejnym programie Pograjmy w snookera. Dziś moim gościem jest Patrycja Lisikiewicz, wicemiss Polski nastolatek. Cześć Patrycja.
Cześć.
Patrycja nie wie, co ją czeka, ale dzisiaj będzie miała naprawdę ciężkie zadanie. Będzie musiała wykonać dwa ćwiczenia. Jedno ćwiczenie, zagrywając białą bilę w górę, a drugie ćwiczenie chciałbym, żeby wbiła do kieszeni bilę czerwoną, tak aby biała bila zatrzymała się na miejscu czerwonej. Jak myślisz, jest to do wykonania?
Zobaczymy.
No tak, trenowała 6 godzin przed programem, a więc nie będzie, myślę, dużego problemu. Ja teraz jako pierwszy stanę i pokażę Państwu ćwiczenie, które będzie Patrycja wykonywała. Przynajmniej chciałbym bardzo. Mianowicie chodzi o to, aby zagrać w górę białej bili, tak aby biała bila wbiła bilę czerwoną, a następnie powędrowała za bilą wbijaną. Natomiast kolejne ćwiczenie zagram poniżej środka białej. Warto by było, żebyś zobaczyła. Poniżej środka. I to ćwiczenie ma na celu, aby biała bila wbiła bilę czerwoną, zatrzymując się na punkcie bili czerwonej. A więc Patrycjo, teraz twoja kolej, ja ci ustawię bilę. Ten program, nie ukrywam, jest też poświęcony kobietom, aby pokazać, że nie tylko w snookera, w bilarda grają celebryci, ale grają też i kobiety, nieważne ile mają lat. Każdy może spróbować. 50% mamy wykonany strzał. Dlaczego? Bila biała powędrowała za bilę czerwoną, natomiast chcemy, aby wpadła jeszcze bila czerwona do kieszeni. Teraz tu zagrywasz. Bardzo ładny strzał. A więc, drogie panie, nie ma co się zastanawiać, trzeba przyjść do klubu Hot Shots i grać z nami w snookera. Jak widać, wice-miss nastolatek Polski Patrycja Lisikiewicz za drugim razem wykonała niesamowity strzał, a więc przechodzimy do trudniejszego ćwiczenia. Widać, że ta bila na wprost nie stoi, a więc musisz znaleźć taki kąt, aby biała bila była równo z bilą czerwoną i z środkiem kieszeni. Kiedy znajdujesz te wszystkie punkty, wtedy możesz się złożyć i uderzyć. Poniżej środka. Przypominamy, biała bila ma się zatrzymać na punkt. Tutaj w tym momencie czerwona idzie.
Bardzo ładnie. Drodzy Państwo, kilka prób, ale tak naprawdę gdyby wszystko wychodziło, to nie byłoby tego programu, Państwo by nie oglądali nas, a dzięki temu my możemy przekazywać Wam fajne informacje. Moim gościem była Patrycja Lisikiewicz, wicemiss Polski nastolatek. Dziękuję, Patrycja.
Dziękuję Ci, Marcinie.
Drodzy Państwo, i Wy w następnym programie możecie być z nami. Wystarczy do nas przyjść, zgłosić swoją chęć i tak naprawdę każdy może z nami grać. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Pograjmy w snookera.
Do widzenia.
Do widzenia Państwu.